Poszłam na mój comiesięczny manikir do małego salonu obok uczelni. Robiłam paznokcie u Ani już dwa lata. Znała mnie, moje studia, moje dramy z współlokatorką. To miał być zwykły wtorek. Tym razem przyszłam po trzech tygodniach, bo sesja mnie zjadła. Żel był odpryśnięty, odrośnięty, tragedia. Ania żartowała, że musiałam nie spać tygodniami. Zaczęła zdejmować stary żel. Normalka, aceton, pilniczek, piłowanie. I nagle zatrzymała rękę w półruchu. Zmrużyła oczy. Zaczęła drapać róg paznokcia, jakby odkryła coś podejrzanego. Byłam zapatrzona w telefon, kiedy usłyszałam jej głośne westchnienie. Spojrzałam, Ania była blada. Wzięła lupę. Potem zawołała drugą pracownicę szeptem, jakby chodziło o coś poważnego. Zapytałam, co jest, o co chodzi? A ona, muszę zadzwonić po kogoś. I wyszła przed salon, machając rękami, serce mi waliło. Myślałam o grzybach, infekcjach, chorobach skóry, wszystkim. Gdy wróciła, powiedziała, poczekamy, muszę ci coś pokazać. Wzięła lupę i pokazała mi mój paznokieć serdeczny. Pod warstwą żelu były drobne nacięcia, maleńkie kreseczki układające się w litery. Pomożecie. Patrzyłam na to i czułam, jak robi mi się zimno. Nie pamiętałam, żebym kiedykolwiek to zrobiła. Nigdy. Dwadzieścia minut później do salonu weszło dwóch policjantów. Ania im powiedziała, że wygląda to na ukryty sygnał od ofiary przemocy. Usiedli ze mną, pytali o dom, o chłopaka, czy czuję się bezpieczna. Mówiłam, że wszystko gra, ale w trakcie rozmowy zaczęły wracać migawki. Miesiąc temu impreza. Byłam pijana. Mój chłopak, Jacek, wściekły, że rozmawiam z kolegą. Pamiętam, jak ścisnął mi nadgarstek, jak ciągnął mnie do samochodu, jak zabrał mi telefon. Potem obraz urywał się, ale przypomniałam sobie, jak siedziałam na podłodze w jego łazience, płakałam, drżałam i ryłam te litery agrafką w paznokieć, żeby zostawić ślad. Następnego dnia zamalowałam to żelem. W salonie zaczęłam płakać jak dziecko. Policjanci spojrzeli po sobie, zrobili zdjęcia. Dali mi wszystkie numery do pomocy ofiarom przemocy. Ania mnie przytuliła. Czułam, że coś jest nie tak. Zawsze wierzę swoim przeczuciom. Do domu wróciłam tramwajem, ręce mi się trzęsły. Napisałam Jackowi krótką wiadomość: to koniec. I zablokowałam go dosłownie wszędzie.